Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, coś się, coś się podziało. Materiał, który nagrywałem rano, nie ma go, więc będę musiał go powtórzyć. Zrobię to pewnie o siedemnastej pięć. No a teraz najnowsze informacje specjalnie dla Was. Tym razem z branży, z kraju. W Polsce mamy dwa stowarzyszenia, które, które działają w branży. Stowarzyszenie Polskie Towarzystwo Gemologiczne i Stowarzyszenie Rzeczoznawców Jubilerskich. Oprócz tego jeszcze Międzynarodowe Stowarzyszenie Bursztynników jest, jest trzecim stowarzyszeniem, czy właściwie działające w, tylko w tej części branży, która dotyczy, dotyczy bursztynu. Polskie Towarzystwo Gemologiczne to właściwie jest taki twór, który umarł już bardzo dawno, tam się nic, nic nie dzieje, nic to nie funkcjonuje, organizują tylko wątpliwej jakości szkolenia i, i to tyle. Natomiast no, Stowarzyszenie Rzeczoznawców Jubilerskich ostatnio przeżyło zmiany dość poważne, o których właśnie chciałem wam, Was poinformować. Mianowicie w, zmienił się cały zarząd i jak czytamy na stronie, prezesem zarządu została w tym momencie pani doktor Olga Hajduk, wiceprezesem zarządu jest pan Michał Choroszyński i wiceprezesem zarządu, drugim wiceprezesem zarządu jest Piotr, pan Piotr Sobisiak. Zmiany, zobaczymy, zobaczymy czy na lepsze. Za każdym razem słyszę, że, że będzie się zmieniać na lepsze, a potem się nie zmienia. Wszystko, wszystko zostaje po staremu. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie, będzie inaczej. Na dobrą sprawę problemy jakieś pozostały w stowarzyszeniu, problemy, o których Wam mówiłem w zeszłym, właściwie w ostatnim czasie. Mieliśmy tam dwa skandale. Jeden z nich to był związany z tym, że jeden z członków, który został już w tej chwili skreślony z listy członków, zrobił sobie pieczątkę, w której podszywiał się pod rzeczoznawcę S R J i był tylko członkiem, nie był rzeczoznawcą, nie był wpisany na listę rzeczoznawców. I, i wystawiał dokumenty, w których oszukiwał ludzi, znaczy po prostu, które poświadczały nieprawdę, jeżeli chodzi o biżuterię, którą, którą on sprzedawał zresztą samemu. Pamiętajcie, że rzeczoznawca nie może sprzedawać, nie może być powiązany z handlem, dlatego że wtedy istnieje konflikt interesów, więc albo się jest rzeczoznawcą, albo się jest handlarzem. To tak to funkcjonuje.
Natomiast no, druga sprawa, dość, dość poważna, o której, o której też Was informowałem. I ta sprawa właściwie została nierozwiązana, dlatego że tak jak pan, pan Kuzia, który został skreślony z listy członków, przynajmniej nie ma jej na tej liście internetowej dostępnej na stronie F S R J. Tak była druga sprawa, sprawa związana z fałszowaniem, z fałszowaniem certyfikatów i podbijania ich pieczątką nienależącą do rzeczoznawcy, który wykonywał te certyfikaty. Okazało się, że w jednej z warszawskich firm rzeczoznawca pożyczał swoją pieczątkę komuś innemu po to, żeby, po to, żeby podbijał nią dokumenty. To dotyczyło pieczątki, która należała do pani Karoliny Sobolewskiej. Ja myślałem, że pieczątka została skradziona i że ktoś po prostu się podszywa pod nią. Natomiast okazało się, że tu w ramach firmy ona wypożyczała swoją pieczątkę komuś innemu, ekspertowi kamieni kolorowych, który nie był ekspertem diamentów, a podpisywał się jako ekspert diamentów na tych, na tych dokumentach. No i takie fałszowanie dokumentów okazuje się dla S R J nie jest problemem. Pani Karolina Sobolewska nie została skreślona z listy rzeczoznawców. Nie, nie unieważniono też pieczątki, którą, którą użyto do podpisania fałszowanych dokumentów. Sprawa poważna. Nie wiem, dlaczego, dlaczego poprzedni zarząd w ogóle tego nie załatwił. Odpowiedzieli mi na moje pytania, co prawda, które, które zadałem odnośnie tego, o co chodzi, że tam wyjaśniono, że to bardzo, bardzo przykro pani, pani Sobolewskiej, że tak się stało, no ale nie wiem, jak to może być przykro. Prawda? Fałszujemy dokumenty i potem nam jest przykro, że sfałszowaliśmy dokumenty. No bardzo się cieszę, ale to jakieś konsekwencje warto byłoby wyciągnąć. No i nie wiem, najwyraźniej poprzedni zarząd niespecjalnie dbał o renomę, o reputację stowarzyszenia. Może, może nowy zarząd zadba. Nie znam pani prezes osobiście. Może, może zdołam poznać, dlatego że niedługo targi Złoto Srebro Czas w Warszawie. Pamiętajcie o tym, że to właściwie no, trochę ponad miesiąc, półtora miesiąca do targów. No i tam też jest taki moment, w którym zbiera się cała branża. Może będzie czas zamienić kilka słów. Zawsze dla nowego zarządu jak najwięcej ciepłych słów. Mam nadzieję, że coś się wreszcie stanie w branży, że, że stowarzyszenie zacznie działać tak, żeby nabierało, żeby to miało jakikolwiek sens. Pamiętajcie, że ja jestem członkiem stowarzyszenia na Zachodzie. Tam też jestem wpisywany na listy rzeczoznawców i, i, i ekspertów i tak dalej. Tutaj w Polsce nie ma to najmniejszego sensu, przynajmniej nie miało do tej pory. Mam nadzieję, że ktoś wreszcie Znaczy mówię oczywiście o S R J i o, i o P T G M-ie. Jestem tylko i wyłącznie rzeczoznawcą bursztynu w, w Stowarzyszeniu, Międzynarodowym Stowarzyszeniu Bursztynników. Jedyne stowarzyszenie, które działa na takim poziomie, że, że nie szkoda mi swojego nazwiska, żeby, żeby było umieszczone na tamtej liście. No bo rzeczoznawców, bo, bo umieszczanie czegoś na, na listach tam, gdzie no właśnie można się spotkać z tym, że ktoś fałszuje dokumenty i nie, nie wyciąga się z tego żadnych konsekwencji, no to, to pytanie, pytanie, co inni członkowie o tym myślą i dlaczego, i dlaczego jeszcze nie rezygnują z, z udziału w takim przedsięwzięciu. No, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że stowarzyszenie zmieni się na lepsze. Na pewno ci, którzy głosowali na nowy zarząd, bo z tego co widzę, to większość ludzi w zarządzie jest, jest nowa. Na pewno ci, którzy głosowali, chcieli dużych zmian, bardzo poważnych zmian. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w, w najbliższym czasie. Miejmy nadzieję, że prestiż stowarzyszenia wzrośnie, no i że sprawy związane właśnie z, z tak, te, o których mówiłem, będą rozwiązywane znacznie szybciej niż do tej pory. Pamiętajcie, że ja prosiłem o to, żeby, prosiłem prezesa, czy wiceprezesa w tamtym czasie, prosiłem o to, żeby wyjaśnił na kanale, żeby zrobić wywiad, żebyśmy porozmawiali o tym, co to się, co to się dzieje, dlaczego pozwala się panu, panu Kuzi używać takiej pieczątki i nie wyciąga z tego konsekwencji, dlaczego, dlaczego właśnie pozwala się, nie, nie kasuje się pieczątki, która została użyta do fałsze, fałsz, fałszowania dokumentów. Też nie została skasowana ta pieczątka i nie, nie został usunięty rzeczoznawca, który na to pozwala z listy rzeczoznawców. No ale do takiego wywiadu nie doszło, po prostu nikt się nie, najwyraźniej nie poczuwał do tego, żeby wyjaśnić publicznie, o co to, o co to chodzi i, i jakie tutaj są interesy i czyich interesów tak naprawdę broni stowarzyszenie, bo na pewno to nie są interesy uczestników rynku, tych kupujących, którzy mogą być potem narażeni na to, że takie kłamliwe, fałszywe dokumenty trafiają na rynek. Miejmy nadzieję, że tym razem nowy zarząd doprowadzi do bardzo poważnych zmian. Myślę, że to tyle. Widzę, że tutaj coś się dzieje. Aha, Hacienda. Witaj, witaj, Hacienda T V. Dzień dobry, cudownego dnia życzę wszystkim. Również, również najlepszego. Tutaj ktoś jeszcze pyta, czy mówimy po polsku. Tak, właśnie mówimy po polsku i bardzo prosimy, żeby na czacie też pisać po polsku. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Materiał, który zniknął, powtórzę.
Póki tak, żeby, żeby ten przekaz dotarł do wszystkich. Bardzo dziękuję tymczasem Państwu za uwagę. Do usłyszenia.